Amir, Amir! Mógłbym dołączyć do Uber Eats i dostarczać jedzenie tak jak ty?
O, najpierw musiałbyś zdać test na dostawcę, sir.
Bez problemu.
A więc tak, sir. Jakiego słowa lub powiedzenia używam najczęściej?
Czy to ja dostarczam twoje jedzenie, sir?
Blisko, sir, ale to jest zła odpowiedź, sir. Prawidłowa odpowiedź to sir, sir.
No tak.
Następne pytanie, sir. Jesteś zbudowany inaczej, sir?
Tak?
Musisz być pewien, sir.
Okej, tak, jestem zbudowany inaczej.
Świetnie, sir. A co zrobisz, gdy zobaczysz niebezpieczne zwierzę, sir? Takie jak to. Ups, złe zdjęcie. Takie jak to. Co zrobisz w tej sytuacji, sir?
Uciekam tak szybko, jak tylko mogę.
Źle, sir. Dajesz mu gryza burgera lub pizzy i zostajecie najlepszymi przyjaciółmi.
Rozumiem.
A jak go nazwiesz, sir?
Rekin.
Źle, sir. Powinieneś go nazwać ciasteczko. Umiesz podróżować w czasie, sir?
Yy, nie?
Znowu źle, sir. Jeśli ty byś naprawdę zbudowany inaczej, to powinieneś móc podróżować w czasie, sir. Następne pytanie, sir. Czego musisz używać w każdym zdaniu, sir?
O, to jest łatwe. To oczywiście sir.
Dobra odpowiedź, sir. A co jest najważniejszą rzeczą do zrobienia w ciągu dnia, sir?
O, to też jest bardzo łatwe. To jest oczywiście dostarczanie jedzenia.
Zła odpowiedź, sir. Prawidłowa odpowiedź to zjedzenie pasty indyjskiej mojej mamy, sir.
To niesprawiedliwe, to pytanie było trudne. To się nie liczy.
Liczy się, sir. Nie sądzę, że możesz być dostawcą, sir.
Proszę, daj mi szansę. Dam ci pięć złotych na piwku.
Pięć złotych, sir? Witaj w rodzinie dostawców Uber Eats, sir.